Witam wszystkich. Mamy 23 lipca. Srebro poszło trochę do góry przez te ostatnie dwa dni. Około 23 dolary za uncję. No ja nadal w małych ilościach, ale zamawiam. Więc następne rozpakowanko. Widzimy się za chwilkę, jak się dobiorę do tego wielkiego pudełka. Słuchajcie, co ciekawe, otworzyłem pudełko i pierwszy raz widzę, dostałem w gratisie chrupki z monetami. Zaraz będę je wcinał. <laughs> No dobra, słuchajcie, mam już te monetki, wyciągnąłem. Chipsy były fantastyczne. A więc, jak to się mówi, zaczynając. <clears throat> Libertad. Pierwsza moja moneta Libertad z tego rocznika, właściwie z tych starych bić. I to jest wyjątkowa moneta, bo 1982. A zaraz wam powiem dlaczego. Jest najstarszą ze współczesnych bulionówek. Złota plata pura wychodziła od 1981 roku, srebrna od 1982. Tutaj właśnie mamy monetę z tego rocznika, 82. Widzimy boginię zwycięstwa czy wolności na tle dwóch wulkanów. Motyw został zainspirowany pomnikiem Anioła Niepodległości w Mexico City, który został postawiony tam w 1910 roku z okazji stulecia wojny o niepodległość.
Domyślam się, że one gdzieś sobie tam leżały w tubach, kiedyś nie pakowali je jeszcze w kapsle, więc stan nie jest taki super. No ale jest pierwszy rocznik bicia, to najważniejsze. Znowu na awersie mamy herb Meksyku. No więc bardzo fajna monetka. I następny Libertad. Tylko już jakby upgrade'owany. W 1996 roku wyszła nowa odsłona monety, gdzie boginia przedstawiona jest bardziej z boku. Zmienił się rewers, ale także awers, który przedstawia teraz wszystkie historyczne herby Meksyku. Co ciekawe, mimo iż moneta jest bez nominału, tak jak Krugerrand, nie jest medalem, a pełnoprawnym środkiem płatniczym w Meksyku. Prawdopodobnie występuje dlatego w tylu odmianach, różnej wadze i rozmiarach, gdyż jest tylko kruszec określa jej wartość. Więc bardzo, bardzo ładne monetki. Pierwszy rocznik bicia. To akurat 2011. Jako że jest to jedna z moich ulubionych bulionówek, nie mogłem się oprzeć i Musiałem kupić też Libertad Proof. Co prawda kupiłem tylko pół uncji, bo ogólnie kupuję jednouncjowe, ale ta monetka była w tak dobrej cenie, no, że nie mogłem nie skorzystać. Więc to jest chyba jednak pierwsza moja jakby półuncjowa moneta. No ale lustereczko robi swoje, jest ładna, no na pewno bardzo chciałbym dostać jedną dwuuncjową, a już nie mówię o pięciouncjowej. Jak wiemy, monety proof są o wiele bardziej czasochłonne. Trzeba bardziej pilnować procesu produkcji, pakowania i tak dalej, co ma odzwierciedlenie w końcowej cenie produktu. Jednak stempel lustrzany wygląda pięknie, więc jeśli macie jakieś swoje, nie wiem, ulubione bulionówki czy monety, myślę, że warto je sobie zakupić tak dla siebie w wersji proof. Więc kupiłem sobie cały zestaw monetek. Oprócz tych największych, no może kiedyś, na razie ceny są, już były, a teraz już nie mówię, ceny poszły znowu w górę, więc trochę trzeba będzie poczekać. I następna monetka, którą już też pewnie widzieliście. Australijski koń Brumby, jeśli dobrze wymawiam. Nakład 25 tysięcy sztuk. Średnica niecałe 41 mm. Rok 2020. Pierwsza moneta z nowej serii. Rewers przedstawia konia galopującego po wodzie, który wywodzi się z połączenia wielu ras i typów sprowadzonych do Australii w XVIII wieku koni, kucy. Początkowo jako Zwierzęta użytkowe, a z czasem, gdy dochodziło do ucieczek lub uwolnień tych koni, powstał nowy rodzaj wierzchowca Brumby. Dwie monetki, koniki. Na wersie, jak zwykle, królowa. Dzięki, do usłyszenia.